Szczecin to miasto, które ma kojarzyć się z morskością. Jest kilka takich elementów w naszym mieście, które wpisują się w marynistyczny klimat. Maszt Maciejewicza, Wały Chrobrego i na przykład wielkie wydarzenie, jakim są regaty The Tall Ship Races. Do pełnego krajobrazu brakuje tylko alei, która przybliżałaby historię osób z dziedziny gospodarki morskiej, które budowały dobrobyt tego miasta. Dlatego powstanie Aleja Kapitanów Żeglugi Wielkiej i Starszych Oficerów Mechaników Okrętowych. Pomysłodawczynią jest Krystyna Pohl, znana szczecińska dziennikarka, autorka książek o tematyce morskiej.
Ja ciągle nie mogę uwierzyć, że jesteśmy już na takim etapie, to znaczy, że mamy już decyzję władz miasta, że taka aleja powstanie, że mamy już powołaną kapitułę i dzisiaj wręczyliśmy nominację członkom Komitetu Honorowego, czyli wszystko się tak pięknie składa, że ta aleja już teraz nie ma odwrotu, ta aleja musi być i będzie.
Aleja Kapitanów miałaby zajmować odcinek biegnący od ulicy Jarowita za Akademią Morską do Wałów Chrobrego. Miejsce, obok którego teraz przechodzimy bez większego zainteresowania, w przyszłości stanie się miejscem przystanków wielu turystów i mieszkańców.
Miasto Szczecin było morskie, jest i mam nadzieję będzie. Chcieliśmy pokazać społeczeństwu, nie tylko szczecińskiemu, ale całemu tutaj polskiemu turystom, którzy przyjeżdżają, że Szczecin jest miastem morskim, że ma duże tradycje i że jest wiele osób, które zasługują na to, żeby je w ten sposób uświęcić. Właśnie tą aleją kapitanów i oficerów mechaników.
Powołano kapitułę Alei Kapitanów, w której skład wchodzi 9 ważnych osób, w tym m.in. komandor Janusz Markiewicz oraz starszy oficer mechanik okrętowy Marceli Stelmaszczuk. Zostanie ogłoszony konkurs dla studentów uczelni na to, jak ma wyglądać miejsce poświęcone kapitanom. Chętni będą mogli wysłać swoje projekty, a członkowie kapituły wybiorą najlepszą pracę. Pomysłodawczyni podkreśla, że chciałaby, aby aleja była żywą galerią.
Tam będą tablice upamiętniające zasłużonych kapitanów i mechaników. Chcemy, żeby tam były różne formy nautyczne, jak również, żeby to było miejsce na organizowanie takich plenerowych wystaw marynistycznych. Na przykład tutaj już rozmawiałam z panem dyrektorem PŻM-u. Wielkie zdjęcia statków, które PŻM zbudowała w Chinach, buduje teraz w Japonii. Tak prawdę mówiąc, Szczecinianie nie wiedzą, jak te statki wyglądają, jakie to są, a tutaj można by było je zaprezentować.
Od pomysłu do jego realizacji jest bardzo długa droga i jak przyznaje Krystyna Pohl, po raz pierwszy pomyślała o tym, aby powstała taka aleja podczas pracy nad pierwszym tomem monografii Kapitanowie.
Z tym pomysłem, najpierw w branży morskiej rozbijam rozeznania. Wszyscy byli zachwyceni, no świetne, no znakomite. No ale potem trzeba mieć jednak Zgody władz miasta. Ja jeszcze wtedy nie miałam skrystalizowanego miejsca, gdzie by to było. No aleja to aleja, wiadomo, że to musi być i zadrzewione, to musi być takie eleganckie miejsce. I pierwsze takie moje spotkania z władzami miasta, były trudne.
Niewykluczone, że Aleja Kapitanów będzie wzbogacona rzeźbami z Muzeum Narodowego. Zostanie utworzona również specjalna strona internetowa.
Do tej alei wybudujemy stronę internetową, gdzie wszystkie dane, zdjęcia, więcej życiorysy i takie ciekawe rzeczy będą na stronie internetowej, także każdy, kto będzie chciał coś więcej dowiedzieć się o tym człowieku, to będzie tam mógł sprawdzić. Ta strona internetowa jeszcze spełnia inną rolę, bo my wiemy, że do wielu informacji nie jesteśmy w stanie dotrzeć dzisiaj. My te osoby znamy, bo często z nimi współpracowaliśmy, czy po prostu poprzez znajomych. Liczymy, że rodziny czy osoby, które znały osobiście, pracowały, spędziły wiele czasu, wniosą na tą stronę wiele ciekawych informacji, zdjęć, jakichś materiałów źródłowych.
Otwarcie alei nastąpi 1 października 2014 roku, czyli w dniu inauguracji roku akademickiego.